Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w naszym kąciku języka angielskiego dla osób średnio zaawansowanych. Tak zwane wkuwanie słówek z całą pewnością nie należy do czynności ani najprzyjemniejszych, ani najbardziej pasjonujących. No chyba że ktoś już ma takie fetysze, ale tego akurat nikomu nie polecamy. Co więcej, bywa to czynność, że tak powiem, jeżeli wolno tak powiedzieć, nieco zwodnicza. Dopóki bowiem danego słówka, którego pozornie nauczyliśmy się na pamięć, nie zaczniemy używać aktywnie w naszych konwersacjach w języku angielskim, dopóki nie spotkamy kilkukrotnie w jakimś tekście, nie natkniemy się na nie słuchając angielskiej telewizji czy angielskich filmów, dopóty tak naprawdę to słówko zalega na bardzo niskich pokładach naszej pamięci i w gruncie rzeczy specjalnie naszego słownictwa nie wzbogaca. Słówka powtarzać niestety trzeba, ale należy to robić mądrze i skutecznie. Nie opłaca się zatem wkuwać, bo to rzeczywiście niewiele nam da. Natomiast jak najbardziej opłaca się tworzyć takie mapy słówek z danego tematu, wracać do tych słówek, bombardować się nimi z różnych stron i ucząc się od razu próbować tworzyć jakieś zdania z nimi, czy też wprowadzać jak najszybciej do naszych konwersacji. Wtedy taka nauka coś przyniesie nam jak najlepsze owoce. Do tego Państwa zachęcam. A dzisiaj proponuję taką właśnie powtórkę z najczęściej używanych, najpopularniejszych angielskich czasowników. Taka część pierwsza tej powtórki, bo będzie jeszcze i część druga. No to cóż, czy jesteście Państwo gotowi po tym trochę przydługim wstępie? Myślę, że tak. Ruszamy. To accept. Akceptować. To allow. Pozwalać. To answer. Odpowiadać. To ask. Pytać. To be. Być. To believe. Wierzyć. To break. Łamać. To bring. Przynosić. To build. Budować. To buy. Kupować.
To call, dzwonić. Can, móc, potrafić. To change, zmieniać. To clean, czyścić. To close, zamykać. To come, przychodzić. To complain, narzekać. To create, tworzyć. To cut, ciąć. To dance, tańczyć. To do, robić. To drink, pić. To drive, kierować. To eat, jeść. To expect, oczekiwać. To explain, wyjaśniać. To fall, upaść. To feel, czuć. To fill, napełniać. To find, znajdować. To fly, latać. To follow, podążać za, iść za. To forget, zapominać. To finish, kończyć. To get, dostawać. To give, dawać. To go, iść. To grow, rosnąć. To hate, nienawidzić. To hear, słyszeć. A teraz spróbujcie Państwo sami przetłumaczyć, przypomnieć sobie, cóż te czasowniki znaczą, jakie są odpowiedniki w języku polskim. To accept, to allow, to answer, to ask, to be, To believe, to break, to bring, to build, to buy. To call, can, to change, to clean, to close. To come, to complain, to create, to cut, to dance. To do, to drink, to drive, to eat, to expect. To explain, to fall, to feel, to fill, to find. To fly, to follow, to forget, to finish, to get. To give, to go, to grow, to hate, to hear. A teraz w drugą stronę. Proszę znaleźć angielskie odpowiedniki tych czasowników. Akceptować, pozwalać, odpowiadać, pytać, być.
Wierzyć, łamać, przynosić, budować, kupować. Dzwonić, móc potrafić, zmieniać, czyścić, zamykać. Przychodzić, narzekać, tworzyć, ciąć, tańczyć. Robić, pić, kierować, jeść, oczekiwać. Wyjaśniać, upaść, czuć, napełniać, znajdować. Latać, podążać za, zapominać, kończyć, dostawać. Dawać, iść, rosnąć, nienawidzić, słyszeć. I to byłoby już na tyle naszej przygody, pierwszej przygody z najpopularniejszymi, najczęściej używanymi angielskimi czasownikami. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia.